Witam Was, kochani, na moim kanale Ogród Agnes. Dzisiaj tematem mojego filmu będzie taka monstera. Jest to odmiana Monstery Deliciosa. Postaram się Wam tak w skrócie opowiedzieć, jak dbać o tą monsterę. Może najpierw postaram się Wam powiedzieć, że w ciągu roku ogólnie taka monstera potrafi wytworzyć od jednego do dwóch liści. No moim zdaniem jest to bardzo mało, no ale taka roślina. Jest to monstera młoda, gdyż no, możecie rozpoznać przy zakupie, że taka monstera nie ma w ogóle tych przycięć, prawda, w liściach. Dopiero z biegiem czasu zaczyna wytwarzać właśnie dziury, więc to jest młodziutka monstera. Więc czekam na dalsze efekty tych wspaniałych i pięknych liści. Natomiast jeśli chodzi o temperaturę, w jakim pomieszczeniu powinna przebywać, no to u mnie jest w sypialni. Jest tak mniej więcej od 2 do 3 metrów od okna i tak samo musimy pamiętać, żeby nie stała blisko grzejnika. No i tak samo nie lubi bezpośredniego nasłonecznienia. No to jak chodzi o temperaturę, to tak w pomieszczeniu warto, żeby było 24 stopnie. Jeżeli na przykład będzie poniżej, przypuśćmy 13 stopni Celsjusza, no to na tej monsterze na liściach pojawią się takie brązowe plamy. To już będzie dla nas taki właśnie sygnał, że coś z tą rośliną się dzieje. No ale tak do 13 stopni Celsjusza jeszcze będzie w stanie przetrwać. Jeśli chodzi o podlewanie, to monsterę podlewamy w okresie letnim oczywiście. Podlewamy raz w tygodniu. A jeżeli chodzi o okres zimowy, to wystarczy 2 razy w tygodniu podlać. I należy pamiętać o zraszaniu takiej rośliny. Może to niedużo, ale na pewno pomoże takiej roślinie, gdyż ona bardzo lubi właśnie takie wilgotne powietrze. To 2 razy w tygodniu wystarczająco, jeżeli chodzi tutaj o zraszanie liści.
Jeżeli chodzi tutaj też o zastosowanie nawozu, to tak zazwyczaj stosuje się od wiosny do zimy i wykonujemy to tak co 2 do 3 tygodni, co 2-3 tygodnie należy zastosować taki nawóz do roślin. Jeżeli na przykład ktoś chciałby rozmnożyć, pozyskać młode sadzonki, to jeżeli na przykład mamy już taką bardzo dużą roślinę, monsterę, to wystarczy, jeżeli ją przytniemy, skrócimy i taką łodyżkę włożymy do wody, albo też można przed posadzeniem zastosować ukorzeniacz do roślin zielonych. No myślę, że tak mniej więcej w skrócie Wam opowiedziałam, jak dbać o tą roślinę. Wszystko chciałam opowiedzieć tak krótko i na temat, żeby nie przedłużać tego filmiku. Jeżeli czegoś nie wiecie, to piszcie, chętnie podzielę się z Wami moją wiedzą na temat tej rośliny. Jeszcze na koniec chciałam Wam powiedzieć, że teraz już mamy taki okres wyprzedaży w dziale ogród i chcę Wam pokazać, jaką doniczkę sobie ostatnio wyhaczyłam. Za chwilkę Wam pokażę. Tutaj ma takie uchwyty, jest bardzo duża. Tutaj jest sam wkład do doniczki. A tutaj mamy tą osłonkę. No, wygląda pięknie i co najważniejsze, no, z 50 zł była przeceniona na 20, więc to no, dla mnie rewelacyjna cena. Jeżeli macie w planie jakąś aranżację tarasu, to warto teraz zaopatrzyć się właśnie w takie doniczki ogrodowe, jeżeli później w okresie takim letnim nie będziecie musieli przepłacać. Ona o tak się prezentuje doniczka. No dla mnie jest świetna. Kupiłam sobie takie dwie, więc jestem mega zadowolona. Myślę, że to wszystko w tym filmiku. Jeżeli oczywiście nie subskrybujesz mojego kanału, zapraszam do subskrybowania i lajkowania i do usłyszenia wkrótce.